No dobra, jeżeli ten stan się utrzyma, no to ja jestem w szoku, że to zadziałało. Przy Hyundaiu mówiliście nam, że po zalaniu do filtra, po odpaleniu tego preparatu, prawda, i odpaleniu silnika, wszystko wraca do baku. Racja, to dlatego teraz zrobimy wam na butelce. <laughs> Wlejemy preparaty i tak, żeby nie wróciło do baku, tylko silnik sobie chodził i powrót walił do butelki. Wypalimy paliwo i zobaczymy, jak będzie, czy lepiej będzie silnik pracował, ponieważ przy mocnym dodawaniu gazu puszcza lekkiego kopcia z tyłu, a klient chce się tego pozbyć, także spróbujemy, czy nasze Forte zadziała. Mówią, że zadziała. Mam nadzieję, że zadziała. A co do tego jeszcze dostaje się taki fajny zestaw. I to jest już razem z tej firmy Forte się dostaje do tego, żeby te wszystkie złączki tam śmieszne były. O, taki zestaw zawiera coś takiego. Żeby to podłączyć sobie do francuskich aut. Wiem, że też mają jakieś tam inne jeszcze zestawy, ale to musicie tam do nich zadzwonić i się dopytać, prawda? Dobra, wlejemy to i zobaczymy. No później wam pokażę już po przegazowaniu, czy dalej będzie kopcić. Dobra, to to poszło do butelki, a tamto pójdzie do kotła. Mamy aktualnie takie korekty na wtryskach, a dopiero zaczynamy to czyszczenie. A czyszczenie to już wam pokażę od razu, jak to wygląda. No to wiadomo, bańka, zasys, tu jest powrót, tu mamy taki filterek na powrocie, żeby zobaczyć, czy jakieś syfy będą wylatywały. No a tamto do środka, do pompy to standard, prawda? No i dobra, jeszcze raz pokażę wam korekty. Zobaczymy, jakie będą korekty już później po zakończeniu tego czyszczenia. I to coś, czy to coś w ogóle da, prawda? Zobaczcie, jaki kolor zrobił się teraz ropy. Czyli to mi się zdaje, że to jest ten brud i syf, co siedział w przewodach, bo tu filtr jest pominięty, prawda? Żeby nie było. Widzicie, o, filtr jest pominięty, a tylko ten filtr zastosowałem. No i zobaczcie, jaki kurna kolor ropy się zrobił. Bordowy, brązowy. Dobre, dobrze, może to i coś czyści. Zobaczymy później po przegazówce, czy jeszcze będzie kopcił. Już nam się kończy, prawie nic nie zostało. Żeby nie było. Zobaczcie, jakie teraz mamy korekty na wtryskach. Zerowe. Praktycznie zerowe, jakby były nówki sztuki. Aż trochę jestem w szoku, powiem szczerze, że myślę, ja byłem sceptyczny do tego akurat, do tego czyszczenia, bo mówię, no jak zepsute, to zepsute, a tu myślałem, że to, wiecie, pic na wodę, fotomontaż, a jak widać, dobra, działa. No, możesz przegazować, żeby nie było. Nic. Zero. Dobra, starczy.